Myślę, że emocje są duże. Oczywiście towarzyszy mi trema, bo jestem debiutantką w roli przewodniczącej, ale z racji tego, że jestem ogromną optymistką, wierzę, że wszystko ułoży się po myśli Rady Gminy Dębica, że osiągniemy konsensus i będziemy mogli wszyscy razem współpracować dla dobra Rady Gminy Dębica oraz dla mieszkańców Gminy Dębica. Myślę, że tych spraw będzie bardzo dużo, ale moim takim głównym zadaniem to będą przede wszystkim pewnie mediacje między radnymi, żebyśmy doszli do konsensusu i razem mogli tutaj współpracować dla dobra naszej gminy. Wierzę, że emocje, które towarzyszyły wyborom, wygasną i uda nam się osiągnąć porozumienie.